Cześć Paweł, powiedz mi, jakie mody wlatują w tym sezonie do Nissana? Co tam będzie lepszego innego w tym sezonie?
Cześć. Tak, no modyfikacji jest sporo, jeżeli chodzi o zmiany na ten sezon. Przede wszystkim mamy dużo więcej mocy, bo przebiliśmy 900 koni i mamy prawie 1000 Nm momentu obrotowego, także na pewno mocy nie zabraknie i takie było nasze założenie. Dodatkowo mamy zmiany w zawieszeniu, czyli inny zestaw skrętu z przodu oraz inne amortyzatory, gdzie amortyzatory zostały zrobione na nasze zamówienie, dostosowane do naszego Nissana, także super. No i takim jeszcze kolejnym bardzo ważnym aspektem jest dodanie instalacji podtlenku azotu, czyli nitro.
Powiedz mi właśnie to nitro, co cię skłoniło, żeby jednak wejść w to nitro?
Wiesz co, ja zawsze byłem przeciwnikiem takich, powiedzmy, że środków pomocniczych, bo nigdy nie korzystałem ani z podtrzymania turbo, czyli z antilaga, ani z nitro, a teraz po prostu chcę spróbować. Jest to bardziej w formie testu, a nie tego, że odczuwam taką potrzebę. Zobaczymy, czy będę w stanie znaleźć jakąś, no może cząstkę przewagi, jeżeli chodzi o jazdę i czy będzie mi to pomagać. Mam nadzieję, że tak i w takim też celu no, testowo zamontowaliśmy tą instalację.
Jakie cele stawiasz sobie na ten sezon, na 2025? Czy celujesz w podium?
No, cele są niezmienne. Zawsze celuję w podium, zawsze celuję w jak najwyższe lokaty. No, uważam, że po to się jeździ i startuje w zawodach, żeby wygrywać i dowozić jak najwyższe miejsca, także tutaj nic się nie zmieniło. Zeszłoroczne piąte miejsce w Drift Masters mogę powiedzieć, że jeszcze bardziej rozbudziło mój apetyt na to, żeby celować w te wysokie lokaty i takiego planu się trzymamy również na ten rok.
Z jakim hasłem wjeżdżasz w 2025 sezon? Tak jednym słowem.
Trudno jest mi to opisać jednym słowem, ale może walka.
Powiedz nam, gdyby twój styl jazdy był muzyką, jaki to byłby gatunek?
O, musiałbym pokrótce opisać, jak jeżdżę, a uważam, że jeżdżę płynnie i powtarzalnie. To są takie cechy, które są często mi przypisywane, więc no, idąc tym tropem, myślę, że byłaby to jakaś muzyka klasyczna, taka, gdzie panuje wręcz harmonia i taki ogólny spokój, także
Czyli nie hip-hop, który prywatnie słuchasz, tego co już się dowiedziałem.
<laughs> tak, chociaż chciałbym, żeby tak było, to jednak myślę, że mój styl jazdy bardziej odpowiada jakiejś takiej stonowanej muzyce, która no, ma taką pewną melodię, która się powtarza.
Czyli z harmonią na podium.
Można tak powiedzieć, tak.
Powiedz nam, czy masz jakiś amulet, który zabierasz ze sobą na zawody, albo czy masz jakiś rytuał, który pomaga ci w tym skupieniu się przed startami?
Mam pewien rytuał, amuletu nie mam, przynajmniej nie przypominam sobie teraz, żebym miał. A rytuał polega na no, takiej sekwencji pewnych czynności i takiego przygotowania do samego startu. Jest to no, szereg rzeczy, które wykonuję po to, żeby no, móc po prostu w pełni skupionym ruszyć z tego startu i żeby nic kompletnie dookoła mnie nie interesowało, żeby moja cała uwaga była skupiona tylko i wyłącznie na przejeździe, na moim przeciwniku i na tym, żeby wykonać jak najlepszą pracę. No jest to sekwencja pewnych ćwiczeń, które wykonuję, które się nauczyłem i ma to właśnie na celu jak najlepsze moje przygotowanie takie mentalne przed samym startem.
A powiedz mi, czy miałeś taką sytuację, jeśli chodzi o awarię, nieoczekiwaną awarię, która tak naprawdę wyskoczyła zaraz przed zawodami, przed startem, która mogłaby popsuć tak naprawdę całe zawody?
Jeżeli chodzi o awarie techniczne, no to zawsze staramy się ich wystrzegać i myślę, że dość dobrze sobie z tym radzimy, bo nie pamiętam sytuacji, gdzie samochód uniemożliwiłby mi dokończenie zawodów lub no, jego awaria wykluczyłaby mnie z takiego eventu, z zawodów. Ale myślę, że mogę nawiązać do no nie awarii technicznej, a bardziej mojej osobistej w postaci złamanego obojczyka na tydzień przed finałową rundą Drift Masters w zeszłym roku. To było to takie wydarzenie, które no, stawiało pod znakiem zapytania mój start tam, ale no, jak widać i może jak część z Was pamięta, udało się tam wystartować, więc finalnie wszystko dobrze się skończyło, aczkolwiek było trochę strachu i bólu przy tym wszystkim i no, nikt nie wiedział, jak się to zakończy, ale zakończyło się na szczęście dobrze.
No, było gorąco, pamiętam, ale tak jak mówisz, na szczęście wszystko pomyślnie się skończyło. Co daje ci takiego największego kopa przed zawodami?
Myślę, że to chęć rywalizacji, chęć zwycięstwa, no i oczywiście adrenalina, która płynie z samego sportu i z tego, że jeździmy bardzo mocnymi samochodami, często po bardzo ciasnych, ale też i szybkich trasach, więc jest to na pewno coś, co powoduje dużo emocji. Myślę, że od tych emocji trochę jesteśmy uzależnieni i to jest pewna składowa tego, że cały czas chcemy startować, dążymy do tego, żeby być coraz, coraz lepszymi kierowcami, no ale finalnie naszym celem oczywiście jest zwycięstwo i wygrana i po prostu aby jak najlepiej się zaprezentować na każdym evencie.
Mamy kwiecień, już za moment pierwsza runda Drift Masters. Przybliż nam, jak będzie wyglądał harmonogram twoich startów, od czego to się zaczyna, kiedy odbędą się pierwsze zawody, pierwsze starty.
Faktycznie już niedługo rozpoczynamy sezon, jesteśmy na w zasadzie ostatniej prostej przygotowań do pierwszej rundy, a pierwsza runda odbędzie się we Włoszech, następnie druga runda cyklu Drift Masters będzie w Hiszpanii, następnie Finlandia, Irlandia, Łotwa, Niemcy, no i wielki finał już tradycyjnie, bo trzeci raz na PGE Narodowym w Polsce.
Tych rund w tym roku jest więcej.
Zgadza się. W tym roku cykl Drift Masters składa się z 7 rund, a nie z 6, tak jak bywało w poprzednich latach. Także mamy jedną rundę więcej, więc jedną okazję więcej na jazdę i na zaprezentowanie się z jak najlepszej strony.
Czyli czekamy na Italię, na gorącą Italię jako pierwsza runda.
Dokładnie, tam zaczynamy sezon i jesteśmy już w oczekiwaniu, gotowi i czekamy tylko na pierwszy weekend wyścigowy.
Super, ślicznie ci dziękuję, no i trzymamy kciuki.
Dziękuję bardzo.